Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Środa, trzeci dzień marca. Czasami człowieka w życiu budzi głośna muzyka, czasami jakiś koszmar. Wczoraj obudziło nas cięcie drewna tutaj za oknem w Oberstdorfie, ale to, co obudziło nas dzisiaj, to jest koszmar na jawie.
No koszmar, no nie ma co tutaj ukrywać, bo ta informacja o Halvorze Egnerze Granerudzie, o tym, że jest, że, że ma koronawirusa, że został no, że zdiagnozowany pozytywnie, no to naprawdę szok, bo to jest, no to, to, to jest naprawdę, ma duży wpływ na wszystko. Aż trudno, trudno tutaj zebrać myśli, no bo chociażby Mistrzostwa Świata tracą faworyta, więc ktokolwiek tym mistrzem świata nie zostanie, to zawsze gdzieś będzie z tyłu głowy, no ale faworyt nie mógł skakać, bo, bo, bo miał koronawirusa. No. Co więcej, teraz zaczyna się nerwowe poszukiwanie, z kim miał kontakt, od kogo się zaraził, kto jeszcze mógł, może być zakażony. No to wszystko jest mniej więcej, tak, tak można powiedzieć, że się ziścił koszmar, taki, takie naj, naj, najczarniejsze wizje, no i to się właśnie dzieje w tej chwili, no i nikomu nie jest do śmiechu.
Halvor napisał na Instagramie, że robił wszystko, co mógł, uważał jak mógł, ale tego się po prostu nie da uniknąć, jak widać na jego przykładzie. Napisał też, że, że on zrealizował swoje cele, spełnił swoje marzenia tej zimy. Też nam mówił, że on to raczej preferuje kryształową kulę, Puchar Świata, bo to oddaje całokształt sezonu, że Mistrzostwa Świata to jest dyspozycja dnia, że danego dnia coś się może przydarzyć, no i, no i się przydarzyło.
Tak, no Halvor jest przykładem dla nas takiego zawodnika, który naprawdę bardzo rygorystycznie podchodził do tych wszystkich nakazów, rygorów sanitarnych. No on, on przyszedł do nas z, w dwóch maskach na wywiad, gdy robiliśmy w Willingen, potem jedną zdjął, ale mimo wszystko no ten zawodnik naprawdę wiedział, o co, o co tu chodzi, wiedział, że gra jest no, o wysoką stawkę i robił wszystko, żeby się nie zarazić. Większość czasu spędził siedząc tutaj w hotelach w Europie, w Europie, znaczy no, tutaj gdzieś w Niemczech, w Polsce, do Zakopanego jechał sam autem, nie chciał wracać, ryzykować do Norwegii, jakichś lotów. No robił wszystko, no i niestety stało się. No pytanie, co dalej, bo to wszystko, cała ekipa norweska jest mimo wszystko pod obserwacją, pod obstrzałem. Nie wiadomo, bo dziwne byłoby mimo wszystko, żeby się tam nie okazało, że ktoś jeszcze nie jest zarażony, bo wiadomo, że Razem wspólne posiłki, jakieś przejazdy na skocznie, no to wszystko sprzyja zakażeniom, no i no, no nie, nie jest wesoło, bo, bo to i tak już wszystko jest takie na, na chwiejne i, i na, na, wisi na ostatniej niteczce. Wcześniej informacja też, że cała ekipa włoska wróciła do domu, nie mamy włoskich skoczków, zresztą podobnie też z innych dyscyplin, no to wszystko się trochę sypie, no i spełniają się nasze obawy.
Tak, zostało kilka dni mistrzostw i, i coraz większe te obawy, natomiast na ten moment, kiedy nagrywamy to wideo, decyzja jest taka, że Norwegowie przystąpią do rywalizacji, ponieważ tutejszy sanepid, te, te, te służby odpowiedzialne za, za sprawy zdrowotne, nie zakwalifikowały nikogo do tak zwanego bliskiego kontaktu z, z Halvorem, z zakażonym. Troszkę jest to wątpliwe. Wiemy, że oficer prasowy poddał się samoizolacji, ponieważ prowadził konferencję prasową z Halvorem wczoraj, no ale nie nam to oceniać, nie nam o tym decydować. Natomiast jeżeli jest furtka, która pozwoli tym z negatywnymi wynikami wystartować, to trzeba na to pozwolić, bo nikt nie chce takich sytuacji, jakie miały miejsce tutaj w grudniu, kiedy po prostu hurtem Polaków wykoszono, że tak powiem.
No dokładnie tak, no wiemy, na skoczni naprawdę zawodnicy przynajmniej różnych ekip starają się robić wszystko, żeby się jakoś tam nie zbliżać za bardzo. Te maseczki są zdejmowane tuż przed skokiem. Ja często zdarzało mi się siedzieć tam na wieży, tam u góry i widzę, że ci zawodnicy naprawdę do ostatniej chwili są w maseczkach. Mnie jako fotografa to czasem irytuje, bo po to tam jestem, żeby zrobić chociaż to zdjęcie twarzy, a tu wszyscy zamaskowani i do, tuż przed wejściem na belkę oni dopiero zdejmują te maseczki tuż po skoku. Jeszcze nie zdąży przejść przez exit gate i już ta maseczka jest zakładana. No to wszystko po to, żeby było jak najbezpieczniej, żeby, żeby tym zakażeniom nie sprzyjać, no ale cóż, no czasem nawet nie wiadomo właśnie gdzie i kiedy. To ciekawe, czy uda się dojść, gdzie mógł i od kogo się zarazić Halvor, bo to może być na, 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 na najważniejsze tutaj w tym wszystkim i w dalszym rozwoju wydarzeń. No nie jest nam do śmiechu, mimo że pewnie nie, niekiedy niektórzy kibice powiedzą, no tak, no teraz, teraz to będzie chociaż sprawiedliwie, no nie ma tego Graneruda, nie ma, będzie wyrównana walka, bo on to trochę psuł nam zabawę wcześniej w Pucharze Świata, no ale to, to nie o to chodzi, no jest to dominator tego sezonu i, i jego taka, no, <laughs> jego absencja to nie, nie sprzyja tutaj sporto, spo, sportowi, nie, nie sprzyja takiej fajnej, równej rywalizacji. No i to już nie jest to samo.
No właśnie, ale nadal nie zapominamy o tym sporcie. Dzisiaj ostatni dzień rywalizacji kobiet. Pierwsze w historii indywidualne zawody o tytuł Mistrzyni Świata na dużym obiekcie, na obiekcie znanym skoczkiniom, bo tutaj był chociażby rok temu Puchar Świata, Kinga Rajda szósta wtedy. Dzisiaj raczej takich wyników się nie spodziewamy. Cztery Polki awansowały, to jest plus, ale żadna nie doleciała do setnego metra. No i burza, trwa burza od wczoraj, dużo dyskusji, co dalej, jak to wszystko wygląda.
Nic no, niech na skoczni nasze dziewczyny pokażą, na co je stać, a, a, a zarząd P Z N U i trenerzy pewnie będą to wszystko analizować po mistrzostwach i po sezonie.
Tak, no my nie chcemy już dokładać się do tego wszystkiego, bo już jest wystarczająco dużo dyskusji. E, Nas z perspektywy tutaj no, dziennikarzy czy kibiców, no, no boli to, że, że to tak wygląda, jak wygląda. Minęły tutaj od Seefeld, Mistrzostw Świata w Seefeld właściwie dwa lata i dalej wszystko jest, właściwie nawet u niektórych widać krok wstecz, krok, więc nie podoba nam się to, bo u tych naszych dziewczyn widać takie duże wpadki techniczne, u których nawet powiedzmy u Czeszek, gdzie te poziom powiedzmy jest podobny, odległości podobne, ale te skoki wyglądają jakoś inaczej. Tam wygląda to, że brakuje trochę siły, może tej motoryki, no ale stylowo to, to się prezentują, nie ma tego stawiania płotów, jak my to mówimy, no, nawet jak wracam do robienia zdjęć, jak się robi zdjęcia w locie, no to czasem ciężko jest no, <laughs> ten lot sfotografować w przypadku naszych zawodniczek i, i, i coś tutaj nie gra, coś trzeba technicznie poprawić i, i to, to nie są przecież chyba aż takie trudne sprawy u zawodniczek, które się już ładnych kilka lat w tej kadrze szkolą.
Tak, yy, sprawy sportowe zostawmy trenerom, natomiast ja mogę tutaj zdradzić kulisy tego, co dzieje się w strefie mieszanej dla dziennikarzy. Ania Twardosz, Nicole Konderla regularnie przychodzą, pogadają. Wiadomo, że nie są w doskonałym nastroju, no bo to nie są wyniki, których oczekiwały, natomiast to, że Kamila Karpiel i Kinga Rajda albo się nie zatrzymują, albo w ogóle nie przychodzą do tej strefy mieszanej, to jest dla mnie niezrozumiałe, bo to są skoczkinie z dużym doświadczeniem, no ale zobaczymy, może ktoś będzie wyciągał wnioski. Kto mistrzynią świata? Ja stawiam ponownie na Maritę Kramer. Śmiejesz się, ja wiem dlaczego, bo my się ciągle mylimy podczas tych mistrzostw. Zawsze źle podczas tych meldunków obstawiamy. I dobrze, słuchajcie, i dobrze, bo to znaczy, że dzieje się w Oberstdorfie.
Ja właśnie tak sobie dzisiaj myślałem, kto by powinien, bo dużo jest tych kandydatek, którym się należy to Mistrzostwo Świata. No wiadomo, Marita Kramer, bo, bo trochę odebrano jej tutaj możliwość walki o kryształową kulę i skrzywdzono ją w Rasnowie. Z kolei no, Sara Takanashi, no bo ona tyle już tych imprez mistrzowskich no, przegrała, można powiedzieć, a, a, ty, a przy tylu wygranych w Pucharze Świata to się po prostu należy już ten medal złoty czy Igrzysk Mistrzostw Świata. No a teraz jeszcze dochodzi ten wątek norweski, gdzie też no, nam żal jest tej ekipy norweskiej, no bo, no bo nie wychodzą te Mistrzostwa Świata Norwegom. Tutaj właściwie można powiedzieć, że i porażka na tej skoczni normalnej mężczyzn, i nieudany start pań na skoczni normalnej, i ten miks to też mimo wszystko nie do...
O, nieudany, no wiesz, Maren była druga, no.
No Maren tak, no, no dobrze, no ale mimo wszystko no nie był to, nie, nie, nie ma złota, nie, nie jest to Norwegowie, to jest ambitny kraj, no a teraz przy tym wszystkim, gdzie właściwie nikt nie wie, czy to jeszcze dzień poskaczą, czy nagle się okaże, że będzie, jak ty mówisz, wędka i to podobnie jak w przypadku włoskich zawodników, nagle Norwegowie nam znikną z Mistrzostw Świata, no to trochę jest to walka z czasem, tyka gdzieś tam ten zegar i no i też by było fajnie, jakby to jakiś norweski akcent dzisiaj na tej skoczni się pojawił, więc życzymy wszystkim tym zawodniczkom jak najlepiej.
A z obstawianiem, no Marita Kramer na pewno się prezentowała najlepiej na treningach, kwalifikacjach, no, obok Sary Takanashi, czyli wracamy do tego, co było na skoczni normalnej.
A może drugie złoto Emy Klinec? Mówisz o tykającym zegarze, no i nasz zegar tutaj też tyka, musimy ruszać na skocznię, a na skoczni o szesnastej seria próbna kobiet, o siedemnastej piętnaście pierwsza runda oceniana pań, te zawody w Eurosporcie jeden, rzecz jasna do obejrzenia, a o dziewiętnastej piętnaście nareszcie, bo troszkę się stęskniliśmy, panowie wkraczają do akcji bez Halvora, czy z Norwegami, tego się dowiemy, no ale my będziemy przyglądać się Polakom na dużym, na dużej skoczni dzisiaj.
No właśnie, będziemy prawdopodobnie zobaczymy naszych skoczków we wszystkich trzech seriach, no bo tutaj nie ma już co odpuszczać, odpoczynek już mieli, tych treningów nie ma tu za dużo, jutro, jutro już kwalifikacje, więc trzeba, trzeba skakać i trzeba wybrać skład na tą, do, do kwalifikacji, to też będzie jakimś tam wyzwaniem dla trenera. Co, co tu dużo, no liczymy na to, że, że nasi zawodnicy tutaj pokażą się co najmniej tak samo dobrze jak na skoczni normalnej, a, a nawet lepiej, bo to wiadomo, to jest obiekt jednak, który wszyscy dobrze znają, na którym już nasi skoczkowie stawali na podium w Pucharze Świata, w którym już czterech skoczni dużo trenowali, więc apetyty są spore. Warto wspomnieć, że zmienia się trochę pogoda. Już teraz jest pochmurno, ma przyjść już taki niżowy front, od jutra opady deszczu. No jutro w ogóle może być wesoło, bo naprawdę ma lać cały dzień, więc no nie, nie będzie to przyjemna pogoda. Skakać się da, ale jakie to będzie skakanie i jakie stanie tam na, dla nas, to, to zobaczymy. Ale wracając do, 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 do dziś, no to czekamy na te skoki, bo one nam dużo, dużo odpowiedzi dadzą. No i mamy nadzieję, że przede wszystkim Kamil Stoch tutaj się troszkę no, zrewanżuje, bo to jednak zawodnik, który nie, nie, nie zadowala się jakimiś odległymi lokatami gdzieś tam dwudzieste, trzydzieste, tylko on chce walczyć o medale.
On zawsze chce być najlepszy, jak sam o sobie wczoraj powiedział. dziewiętnasta piętnaście ten trening, wszystkie serie, wyniki na skijumping kropka p l.